Siemanko, z tej strony Doritos. Dziś będę na jednym bloku. Więc już chyba możemy rozpocząć i muszę wam przypomnieć, żeby zostawiliście lajka oraz subskrypcję. A my już bierzemy się za... za robię.
Mapa exclusivo de H T T P S dwukropek ukośnik ukośnik T O R A M T Y C E S kropka C O M.
Coś dostałem. No, no, no.
Subscribe a mi canal de YouTube Toramtyces para más mapas.
O, słyszycie? Z jakiegoś...
Cualquier duda siguen y envíen un mensaje en Instagram Toramtyces.
Nie chcę. Słyszeliście jakiś tarek, co jest, żeby sobie zasubskrybować kanał kogoś. Dobra. O, no. A i tu mówiła, żeby zasubskrybować kanał tego. Toramtyces. Na YouTubie się nazywa Toramtyces, TikTok też Toramtyces, Instagram Toramtyces, Twitter Toramtyces, T R, Facebook Toramtyces, więc... I tu jest jakiś link, ale tego nie wiem. A to jest coś, coś jest? A to jest to samo, no to tu się nic nie dzieje. No to to chyba już możemy zwalić też, nie? Więc już wywalamy do śmietnika. Jest, zrobiła się trawa w końcu.
Las Stones. Pierwsze, Bosque. Drugie, Cuevas. Trzeci, Cuevas Profundas. Czwarty, Nevado.
O, coś odblokowałem.
Piąty, Desierto. Szósty, Mesa. Siódme, Jungla. Ósmy, Oceano. Dziewiąte, Mansion. Dziesiąty, Nether. Jedenasty, Stronghold. Dwunasty, Variado. Sześć jeden, Bosque.
Żeby te drzewko nam tu tak nie odchodziło, no to zrobimy tak, bo tak chyba będzie najrozsądniej, nie? Więc zalepimy już tutaj. Ogólnie nie wiem, ile z tego części będzie. Ale możliwe, że pięć lub trzy. Zobaczymy, jak się zrobimy.
No i już będzie no to zrobię ten crafting i stać mnie będzie na siekierę w ogóle? Chyba nie. No nie, nawet na miecz, na miecz mi tylko stać. No to nie wiem. No. Brakuje jednego drewna. Kurde, może gdzie to będzie. No to musimy wykopać to, bo nie mogę zrobić. O, jest drewno. Będę mógł kilo zrobić. Ale jeszcze nie. Dobra, schowamy itemy niektóre. Te, co są ważne i ich nie potrzebujemy. A no tak, drewna nie przerobiłem. Rośnij! Prawie bym wyleciał z kilofem, już miałem zawał. Co? Co się właśnie stało? Co? Co się stało? Co? Co tu się stało właśnie? Widzieliście, ja wykopałem na cały blok? I on normalnie mnie zawalił spod ziemi. No nie. No ale gówno, no nie. No to ja chowam. Chowam to drewno, bo stracę jeszcze, kurde. Ale co to był za blok? Halo? No a teraz już normalnie. Ja nie wiem, co się właśnie stało. Jakiś błąd był po prostu. No straciłem tylko drewno. No widzieliście to? Super. Chowam, chowam, chowam. Aha, kiedy już miałem... Mam kilo, to już nie ma żadnego kości, tak? To super. O, w końcu coś się przyda. <clears throat> Świnka! Świnka. No to świnka sobie długo pobyła u nas. No to tak nigdy nie widzę. Jak to? O, prawie wszystko wyrośnięte, zarośnięte jest w trawce. Bo taki cel jest. Świnka, stój. Nie ruszać się. No nie ruszaj się gdzie we mnie. Stój, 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 bo ty mi tu spadniesz zaraz. Jezu, głupi świnie. Albo może jakąś wazę sobie tu... Eee. Aha, to super. Żeby mob mi tu w nocy ten... Próbuję to zrobić estetycznie, ale nie potrafię budować, więc pewnie brzydko będzie wyglądać, ale trudno. To ma działać. To nie ma wyglądać, to ma działać, tak? I to jest najważniejsze. Nie mam wystarczających bloków, ale to takie małe będzie. To kopiemy dalej. Dobra, widzę się z wami, jak skończę budować dom. Dobra, widzowie, już zbudowałem ten dom, nie? No, to, to no, no tragiczne jest, no powiedzmy sobie prosto w oczy. No zajęło mi to <laughs> dziewięć minut. No w sumie nawet nie dziewięć. siedem, osiem, coś, siedem, sześć, osiem, coś takiego. Ale patrzcie, wiecie co mnie najbardziej denerwuje? Zobaczcie się, to rozglądajcie się, co wam tu nie pasuje.
Już chyba wiecie co, nie? Dlaczego to drzewo nie urosło? No dlaczego? No nie wiem, co ja mam dawać, żeby urosło. No matko. A, to jest blok kości, nie? To jak sobie przerobię blok kości na... To będę mógł, to dostanę mączkę kostną. Jest mączka kostna. To skopię drewno chociaż. Odsuń się. Ona prawie mi dedła. I też trochę sadzonek uzbierałem. Ale patrząc na to, jak ja tu gram, to możliwe, że będzie pięć. Zobaczymy, nie? W wersji z tego bloku. Hmm. No. Zobaczymy zresztą, no sami. No ja już mogę sobie sfarmić też. Będę farmił. No dobra, urosło. Dobra, jakieś tu kwiatki mam. Świnia, mam nadzieję, że ten... Ale ja się z wami będę żegnać. A tak w ogóle wszystkiego najlepszego w nowym roku, nie? Bo zap- jeszcze zapomniałem wam to, o tym powiedzieć. I, i piszcie, czy już macie zimowe ferie, bo ja już mam wolne. I takim oto sposobem kończymy nagrywanko. Odcinek będzie za dwa dni, chyba będzie pięć serii, zobaczymy. Ale przypominam, zalajkuj i zasubskrybuj. Pa!